Czym ty tutaj w ogóle... A, kurde no.
Mam cię! Uśmiech, droga pani.
Dobra, nie będę zapraszał tostów, bo oni tu przyjdą i zrobią rozpinkę. A ja was nauczę. Mordercami, później grabę weźmiecie, ściągniecie na ten, na swobodne celowanie. Może też by polubił, nie?
<laughs> Zero fanów. <laughs>
Może by polubił, no. Przecież, ale co, nie grają przecież w te, jak to się nazywa, w Battlefieldy, w e, Call of Duty?
Ja w Killzona gram na...
No tam przecież nie ma namierzania. Kto to wymyślił w ogóle?
No, ale to są Graba i...
A nie, w B F cztery? Chłopie, to jest auto-aim.
Graba i tamci, to tam przecież oni grają, o, oni są pecetowymi graczami, a nie konsolowymi, nie?
B F cztery.
No.
Więc to jest zupełnie inna sprawa.
Może to właśnie Rockstar takie coś.
Kurde, ja amunicji nie kupiłem, ale ci...
Gra na myszce.
Jak, jak, jakaś dziewczyna leci środkiem drogi.
To byłem ja.
Ej, proszę pani, proszę pani, jakie pani ma zgrabne nosie.
Jezu, tam wybuchło.
Jezus Maria, dobra. Już nic, już nic.
Czym ty tutaj w ogóle... A, kurde no.
Mam cię!
Ty.
Uśmiech, droga pani. <laughs>
Jak się turla?
Panterce.
E, musisz przycelować i X. E, tfu, nie X, tylko kwadrat. Ja jeszcze z Xboxa mówię <laughs> konfigurację. Sorry za stila.
Ła, bo, to.
Auć!
Ale pięknie.
Wykorzystała sytuację, no zobacz.
<laughs>
Zawsze wsadzi nóż w plecy. A dokąd?
Au, nie widziałem cię, bo głupia rura zasłaniała.
Miałem tańczyć, ale...
Headshot.
Nie trzeba. No taniec się to nazywa.
Ojej, za wysoko.
Są gracze,
To...
Za wysoko celowałem.
są gracze, co kupili...
Wiesz, że mi nic nie zabrałeś?
No wiem, no.
Są gracze, co kupili G T A pięć tylko ten ze względu, że wprowadzili to on widok z pierwszej osoby, bo na Battlefieldach wychowani i myślą, że się, że się tu realizują.
Headshot. Jestem.
Ale to bardziej bajer taki tylko jest.
Tak, moim zdaniem bajer. Ale mam takiego oczyka w ekipie, który gra tylko na first person
No ja gram.
i wymiata.
Ja gram tylko na pierwszej osobie.
On z Battlefielda przyszedł. Yeah.
W sumie ja właśnie jest taką osobą, która kupiła to, bo jest pierwsza osoba, wiesz? Bo tak to bym nie kupował ponownie.
Wow!
Nice!
<laughs>
Gdzie?
Pozwól, że cię dobiję, <laughs> żebyś się nie męczyła.
Ej, jestem ostatni w...
A jakiś by się broń przydała.
Granaty.
A w ogóle zauważyłem, że chyba lepiej kroki słychać też w porównaniu do Xboxa.
Tak, słychać lepiej.
A ja miałem, kurde, zauważyłem.
Jest całkiem inny dźwięk. Ta, samochód inaczej, całkiem, ca, całkiem inny ma odgłos. No, Miłosz, dobry jesteś. Ciężko cię trafić.
Coś tam grałem.
Dobrze.
Ała. A wiesz, że miałem tak mało życia, że wystarczyło mi tylko raz trafić w stopę? <laughs>
<laughs>
I Yojiego też, jak zając między tymi kontenerami. Ale patrz jak, patrz jaki tu piękny krzak zrobili, wygląda jak autentyk.
A, ktoś za moimi plecami jest, cholera.
Jaki krzak.
Znowu plecy, Jezu, bo tam nie ma.
Ale nie uciekaj, no daj się zabić, to co ty robisz?
<laughs> Wszyscy strzelają.
Patrz jak w pole poszli.
<laughs> Ej! Gdzie oni idą?
A!
Ach, ostatkiem.
To za respy za pleca, no. Czuję się jak w kodzie.
Kiedyś miałem korbę na pistolet przeciwpancerny. Wszystkich zabiłem pistoletem przeciwpancernym. Deathmatche, co by się nie działo.
No to ładnie.
A!
O, heady same wchodzą przeciwpancernym. Gdzieś ma takie wyważenie ta postać z tym pistoletem. Uuu.
Ale tutaj zablokowaliście drogę nieźle.
No ile ci w plecy trzeba, bez kitu. Bota to jest.
Au!
A, pięknie.
Znowu mnie trafił w rzęsę, no nie wierzę.
Fancy.
Oj, coś wybuchło.
Jakbym grał w B F A dwa.
Wow, co to wybuchło?
Dostałem jakąś asystę, czy jakieś punkty za to? O co chodzi?
Ja dostałem za ciebie podwójnego expa.
No widzisz? Warty jestem zachodu.
Byłeś.
Nie wiem, jak tu się turla.
Tak to fajnie wygląda, jakaś strzelanina gangów.
Jo!
Wszystko zablokowane na drodze.
No nie!
Dobra.
<laughs> Ja się kurczę za każdym razem gdzieś tam od tyłu próbuję.
Idę się za Miłosza wziąć, bo mi Jezus.
Jak tu się turla? Trzeba wcisnąć, żeby...
Wow!
Odegrałem się w końcu.
A byłeś blisko mnie jakoś, czy jak?
Za tobą się zrespiłem, wiesz?
Tak, taki, taka siła odrzutu była.
Nie wiem, nic nie wchodzi.
A czym ty strzelasz?
A nie wiem, mam jakiś S M G taki ciężki karabin maszynowy, można powiedzieć. Oła.
No to jest ciężkie, to wolno chodzisz, nie? Z tym.
No.
No ale się rusza.
Ale nie mam, kurczę, amunicji do innych broni, <laughs> więc nie gram.
Yoji, ruszaj się, bo stoisz w miejscu, jesteś do odstrzelenia, ruszaj się.
No co tu ja skakam jak sarna tutaj teraz?
Na boki, patrz, to spacerujesz. Zbierasz borówki w tych krzakach.
Aj.
Popatrz, popatrz. Ja!
O, i co?
Jak dwa metry przede mną? Jak to się nazywa? Jak ten... Nie teleportacja.
Ty, no leje się z ciebie krew, LukEEE. No co, jest, dostałeś coś w ogóle?
Dostaję, ale ty nic nie dostajesz, masakra.
Nie, no dostałem trochę.
Mam cię idealnie cały czas na, na celowniku, o i plecy.
Trochę, wiesz, dostałem.
Ja, byłeś w całkiem innym miejscu, patrzę teraz na streamie. W całkiem innym miejscu byłeś.
No jak dzisiaj graliśmy deathmatcha wcześniej, to LukEEE mi, o Jezus, ściągnął z łokcia na, na dziesięć metrów, nie? To też było dziwne.
No, to jest też dobre. No sam Rockstar nie wie, gdzie ma tych swoich graczy.
Ja, ja tu nie wiem, czy dostaję ktoś, czy...
Ojejku.
Naprawdę już, ja już miałem przygotowany, chciałem taki ten, nagrać filmik z tymi, e, z, e, wszyscy się podniecają tym, ale nie chciałem zrobić z siebie takiego malkontenta, który marudzi.
O, crowbar. Hmm.
E, chciałem, e, wszyscy się podniecają, jaka grafika, wszystko pięknie, fajnie, ale techniczne rzeczy to, to w tym G T A Rockstar no, nie poprawił. Między innymi też e, jak ten, jak potrafią się respić samochody policyjne. Podczas na przykład ten orania na sesji, to nieźle to widać.
Ach, zdążyłem
A,
I idziesz sobie, idziesz, a w tobie
cię za...
obydwoje w tym samym czasie.
się respi samochód.
Nie, chyba LukEEE mnie zabił.
A.
No ciebie tak, ale wpadliśmy w tym samym czasie.
Aha, no, no, no. Myślałem, że nawzajem zabiliśmy się, bo, bo to też jest możliwe.
Czekajcie, zrobię tu porządek.
Okej.
Ożeż.
Pimp my ride.
O, dalej to. A! W powietrzu!
Teraz wszystkie. Wysadzone.
O, a tu jest jeszcze cysterna.
Wybucha, nie mogę celować, opanuj się tam, ej.
Ach.
A ten chciał wykorzystać sytuację, co za noob.
Ej, ale bez kitu, ty dostajesz po głowie i nic nie...
<laughs> Ja tam widziałem go, za tobą był.
Plecy dostawałeś i nic.
Dobry internet, człowieku.
Bez kitu, jakie żałosne to jest.
<laughs>
Już wywalam tą grę. Ja, ja jestem... Jezus.
Auć.
Pięknie, na Miłosza ja poluję teraz. Miłosz jest dobry.
Nie, to ja wychodzę na razie. <laughs>
Eee, to jest tak...
Ololera.
Kurwa, z daleka jak to z tego strzelać, to nie wiem.
Leżeć mi tu.
Za dużo kombinuję.
Aj.
Ten mnie goni, odwal się.
Eee, chodź tu.
<laughs> Ale szybko te ty.
<laughs> Jednym shot.
<laughs> Mam cię.
Wow.
Ga-
Ale jakoś za pleców, nie? Blisko, czy nie?
Ta, no, wykorzystałem sytuację. Ojej, nie zorientowałem się.
Headshot.
No.
Nie wierzę, sto procent mocy obliczeniowej mózgu ma skoncentrowane na mnie. No.
Dobrze! Akcja Kommandos.
Cztery, odwal się mnie. Ach.
Nie! Ktoś mnie przejechał, co jest? Nie wierzę. Ale beka. O kurczę, amunicja mi się kończy, no nie. Niedobrze.
No nie, <laughs> szybciej.
Niedobrze. Nie!
Bilety do kontroli.
Czemu ragdola nie mogłem zrobić w aucie?
Tego?
Ragdola nie mogłem w aucie <laughs> zrobić.
Ach.
Jak tu się ty tur... Nadal nie mogę. Jak się turlać? Trzeba wcisnąć. Miłosz.
Słucham.
Jak tu się turla?
Ja jeszcze.
Nie mam amunicji.
Na kwadrat. A, przez szybę cię zabiłem.
Yy, musisz ten... Yy, najpierw celować, dopiero wtedy. Kwadratem.
A, przycelował.
No, musisz przycelować.
Najpierw celujesz? Ja to robię nie, ja to robię na e, e, ten R dwa, tak delikatnie go naciskam, żeby jeszcze nie wystrzelił i dopiero kwadrat. Ty zrobisz bez strzelania przewrót.
No, to jeszcze jakieś techniki tam magiczne.
Dobra, ogień. To jest właśnie też te całe ekrany ładowania, to przesiadywanie w tym lobby, to ten, to też jest nuda. To się usiądzie.
No, ja na przykład grałem...
Dlatego warto sobie, sobie, ja sobie ten Facebooka otwieram, tam sobie ze znajomymi piszę albo <laughs> coś przeglądam.
No mów, mów. <laughs>
Dwie rzeczy można robić pod...
Ja na przykład grałem w ten, w Dragon Balla jakiegoś, który tam wyszedł na konsolę i tam na przykład w trakcie ładowania są różne minigierki, nie? I jakoś tam czas ci zapycha.
O, to jest fajne.
To też na przykład mogło być coś takiego, nie wiem, że grasz w Snake'a na swojej komórce czy coś, nie? W grze.
Albo tu, tu powinien być na tym touchpadzie, na, na padzie. Jakaś minigierka powinna być.
Tak.
Ping pong, ping, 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 ping mogłoby być.
Albo na przykład y, hakowanie jakiegoś terminala czy coś, jakieś tam przesyłanie.
A.
No, no ciekawe. Kurczę, no.
A faktycznie boost.
Nie ogarniam, nie? Wszyscy rozpoczynają wyścig, zakładają kaski, a moja babka sobie zakłada kapelusz, nie?
<laughs>
Właśnie o co chodzi z tym kapeluszem? Też go miałem na początku. Dlaczego akurat kapelusz?
Indiana Jones, no. Jest bez ruchu ulicznego?
To raczej na takich terenach to...
E, chyba tak. Bo myślę, że rowery. Ale mało jest tego ruchu ulicznego w tym online. Mogli dać więcej, serio. Obiecali, że na P S cztery...
Ale w sumie w singlu też nie ma jakoś dużej różnicy.
Je, jest.
No ale, ale aż takiej to...
Jest, tam to ci się potrafi zakorkować ta wlotówka. Tylko musisz wiedzieć, o której godzinie. Rano, jak jadą wszyscy z pracy. To normalnie nie przejedziesz.
O kurde!
Ale
O, świetnie.
A tam był zakręt w ogóle jakiś super.
serio, to jest prawda, no.
Oj, oj.
Świetnie.
Godziny są bardzo ważne. A wiecie, że na P S trzy, na P S cztery jest ta sama godzina w grze?
O! To ciekawe.
Wszyscy mają jedną i tą samą godzinę. Tą samą pogodę mają wszystkie konsole.
No to nieźle.
Ja czy pecetowcy też będą tak mieć?
Oj, tam coś czuję, będzie sporo problemów. Że...
P C tem?
Dokładnie, tam będzie tyle ludzi grało, że...
Tak, ale mody też będą piękne.
Chyba ściągało tą grę.
Jak będzie się dało zrobić coś takiego jak Multi Theft Auto, własny serwer na G T A pięć, to my będziemy taki mieć.
Wow, jaki jump.
Porobimy sobie jakieś mody, zamiast góry tej Chiliad to zrobimy wulkan.
Tak. Będziemy robić wypady w głąb ziemi.
Będzie mroczne. Mordor zrobimy i co? <laughs>
Jeee.
A ja między drzewami się zmieściłem.
A, kto był pierwszy?
Tyle brakło.
Tyle wygrać.
No i pięknie.
Kurde, milimetr.
Ja ci namo wysłałem zapro do znajomych, jak gdzieś tam chciał przyjąć czy coś pograć potem, to możemy się jakoś zgadać.
Zapraszam. Ja prawie codziennie jestem.
No to ewentualnie jak ja będę grał czy coś, to się do ciebie odezwę.
Dzieci idą... Dobra, dzieci idą spać o dwudziestej, no to ja szpula. No nie mam nic do roboty.
<clears throat> Dobra, to ja już wychodzę z tej sesji.